Co? Zapomnieliśmy oddać w sumie o, kask i w sumie, dobra, chodź. Co?
Felix, jestem zawiedziony.
Ty, mierzyli czasy dzisiaj, jak jeździłeś
Sekundę, no ale wiesz co my mieliśmy?
Felix, jestem bardzo zawiedziony.
Dwie sekundy na dużej pętli.
Ale my mieliśmy...
Zmieniłeś swój super kombinezon, który miałeś taki fajny, na taki nowy, normalny.
Tak, zmieniłem już, już.
A miałeś taki fajny, taki, że on naprawdę był taki...
Mam go.
No to załóż na Barborki.
Mam go. Mam go.
Taki, że...
Ale co, nie podobał ci się?
Ten stary?
No.
Bardzo właśnie, on taki był, że już nie ma takich kombinezonów.
Ale... Li, li, taki śliski w ogóle.
Wiesz, śliwiutkie.
Ale jak u was testy? Weź, zostaw mój kombinezon. Jak u was testy?
<laughs> Ale nie no, wiesz, patrzę, co się dzieje w internecie.
Sucho, co?
<laughs> Gdzie?
Sucho. Mówię, że sucho będzie.
No, będzie sucho. No, ja tam nie mam opon właśnie na sucho i to jest taki mały problem.
Nie przygotowałem.
Czemu się nie przygotowałeś? Ale co chcesz?
Nie, mam R jedenaście, ale one znowu nie wstaną, jak będzie tak zimno.
Nie wstaną. A jeszcze jak złapiesz jakąś y, taką wilgotność, pff, jest po herbacie.
A znowu jak jeździłem po Słomczynie, wtedy co byłeś, to M W jeden na tym szutrze naprawdę bardzo fajnie działała, a założyłem R jedenaście i dramat. No.
Dlatego trzeba będzie to S U, S super.
Nie mam. Ty masz super softa, to super, a ja nie mam super softa.
O mało duży.
S dziesięć mogą nie stać też tak samo.
To pojadę na M W jeden chyba, no. Nie mam wyboru.
A soło jest?
Jest, jest.
Nie widziałem. A jest.
Jest szeryf tam na bazie.
Idę, bo ja muszę wytyczne jakieś dać. To, to.
A czemu te M W jeden są takie jakby farbką, jak ktoś pomalował?
Far.
Zawsze takie były?
M W jeden?
No.
Taką, że z boku?
Nie, takie są czarne jakby się kurwa...
Nie, całe czarne, takie świecące.
Tak, one w lepie są takim, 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 oni tak mówili, że taki lep jest teraz.
No bo ja kupiłem sobie M W jeden nowe tam i tak się nie świeciły jak psu jajca.
A się tak nie świeciły chyba.
Znaczy, ale miałem pewnie je kupiłem no w sierpniu.
Bo wiesz co, ta dostawa przyjechała w środę. Albo we wtorek.
Ale wyglądają? Śmiesznie wyglądają, co?
Nie widziałem ich jeszcze, idę zobaczyć.
No to zobacz, co wyglądają chłopie jak jakieś...
Takie, takie błyszczące, tak?
Ale takie kurwa jakby cię pomalował farbką.
M jeden.
A może leżały z dwa, dwa tygodnie.
Nie, właśnie w drugą stronę, że takie jakby turbo świeże, tak turbo nowe jakby były, jakby dopiero wyszły.
W końcu nowe. W końcu nowe.
O, właśnie. O tym mówił. Faktycznie, no są takie, jakby ktoś je ma czymś opędzlował. Mogę? Can I? <laughs> Ojeju. Fotel jest dla mnie, nie?
Idealnie?
Ta. Wow, nie no, stary. Kup mi taką. Tylko faktycznie nie widać tych, nie widać... Gdzie te patyki?
Jest, jest bardzo mało miejsca. Jest tak, tak, jest, wiesz, mało, no, tak, tak jest, ale jest świetnie. To, co, to, co, to, co wcześniej było mowa o tym, że, że siedzi się faktycznie za osią, no to, to, to w ogóle inne postrzeganie na, za kierownicy w ogóle. Aż muszę sobie Insta zrobić. Ja... Ja chciałbym mieć taki samochód, ale mnie nie stać na utrzymanie takiego auta, bo ja wiem, z czym to się wiąże. O ile jak kupisz sobie, to oprócz... No, no dobra, no.
No.
No nie jest to, ale to...
<laughs> Opening. <laughs>
<laughs> A ja myślę, że sobie chyba te góry będę cykał, no bo to, to chyba najtańsze rozwiązanie, no.
Nie, góry tak, tylko taki pojazd to nie jest najtańsze <laughs> rozwiązanie.
Nie jest, nic nie jest.
Nie, nie, nie jest.
Nie, no to to jest jakaś, wiesz, no.
No studnia bez dna.
No dzisiaj powyżej sześciuset koni coś co ma, no to to kosztuje, no to... Michał, Michał, ty chcesz coś ustalić? Coś w ogóle, coś mamy jakieś, masz jakąś sprawdzajkę, żeby... Na pewno tam się polało coś wewnątrz tam.
No tak, no to to będziemy zaraz wszystko ogarniać. Poczekaj, się chłopaki ogarną.
No pasek, kurwa, no to
Pan to wymieni, no.
No wygląda to pięknie, ale to wygląda ładniej. No nic, no trzeba się już pogodzić z tym, że jeżeli samochód kosztuje pół miliona, a tam milion dwieście, no to wiadomo, że nawet z ceny wychodzi, <laughs> że będzie szybszy <laughs> na kilometrze. A przynajmniej no nie drugie tyle, no ale chociaż o sekundę. No nie ma co gadać, no to, to, to tak jest. Tak jest. Szefie, jak? Jak idzie? Dobrze idzie.
Dobrze idzie, będzie dobrze.
Dobrze jest.
Musi, musi być dobrze. W której my startujemy już.
My będziemy startować gdzieś, nie wiem, osiemnasta start, no to ten, no to pół godziny. Jeżeli to od tyłu idzie, no to masz osiemdziesiąt aut, jedzie potem.
Czyli gdzieś będziemy startować dziewiętnasta dwadzieścia.
Do tego czasu musimy gdzieś stanąć, gdzieś w miejscu, w którym będziemy widzieć.
Bo plan jest taki, żebyś wiedział. Chcemy wyjechać stąd na kołach, bo to jest bliziutko.
No okej, no ale...
Wsiadacie już w, bez kasków, w strojach, wyjeżdżamy stąd. Dwa auta stąd wyjeżdżają, bus, na kołach jedziemy do Pruszkowa. Tutaj bokami to jest bliziutko.
Dobrze, no wiem, bo jechałem teraz, no.
Bo start jest w którym miejscu, gdzie on jest w ogóle?
Przy tym e, samochód, kup, zaparkuj, coś takiego.
Jest to piętnaście minut drogi stąd, no. Na, tak wiesz, w ogóle na, na pierdząco.
Czyli chcesz pojechać, żebyśmy my przyjechali tutaj samochodami cywilnymi, ubrali się, już ubrali się, przebrali tutaj i stąd pojechali na kołach wszyscy w rynsztunku bojowym.
Tak. Mhm.
Wy tam gdzieś będziecie musieli się rozstawić i...
No to jeszcze z pilotem ustaliłem, bo on powiedział, że jest piętnaście minut tego przedstartowego. Ja, ja nagrzeję felgę, rano będę miał tą maszynę do grzenia, więc wsadzę to W koc, wszystko.
I wystawiasz na zewnątrz.
I po piętnastu minutach wystawię to na zewnątrz. Jeżeli mamy stać piętnaście minut na przedstartowym, to może się okazać, że to nasze grzanie nic nie da, że bardziej nam, nam nagrzanie hamulcy da niż samej felgi.
Na chłodzie. Tylko jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że wiesz, że nawet jak <coughs> będziemy stali tam piętnaście minut czy dwadzieścia, to z osiemdziesięciu stopni jak zejdzie ci do dwudziestu, czy do piętnastu, czy do dziesięciu, to zawsze masz dziesięć, a nie zero, które stoisz. No bo będzie zero stopni, tak?
O piętnaście minut to jest bardzo długo, moim zdaniem wystygną do zera. Ale możemy to sprawdzić.
No sprawdźmy, no. Może to coś da, może coś nie da. No dzisiaj wystartowaliśmy, wyobraź sobie, wyjęli chłopaki z koca e, S S zero jeden i przejechałem tylko ten kawałek, odcinek tego, tego łącznika między torami. No i stary, bach i ona pff, wstała jak... Natomiast R jedenaście staliśmy trochę dłużej, bo Rataj tam robił okrążenia. No to R jedenaście okej, tam trzeba było ją jej dać ze dwa zakręty, żeby ona się tam, wiesz, trochę do, wstała. Natomiast już na takim wilgotnym, pff, stary, już jest... Uuu, i jest, jest, wiesz, jest problem. To jest kombinezon, drugi jest kombinezon tam i ciuchy są w tym. Pan jest pod spodem, buty są też tutaj. Pewnie jeszcze z dwa razy dzwonimy, no pewnie, że zadzwonisz, jeszcze powiesz mi, co się dzieje tam w samochodzie. No dobra, no nie ma co tam gadać i uważam, że ten.
Jest szósta trzydzieści, idziemy na śniadanie.
No, no to pięć.
Tu jest winda.
Ma być jakaś inform- znaczy informacja, że będzie padał śnieg w ogóle o jedenastej w sobotę.
Jest, ale yy, mało, mało.
Mało prawdopodobne?
No, sprawdzamy to na takich yy, stronach, które się sprawdzają, nie?
No.
Jest jakaś szansa, że jutro na Pruszków, ale to tak delikatnie, delikatnie, tak że w ogóle tego nie będzie, nie?
Jedyne, co mnie bierze przerażenie, to ten... Ten Pruszków wjazd na, na ten, wiesz?
No, do galerii.
Na galerię.
Mm.
Stale tam lewy łuk to jest tak, że po prostu ta prawa strona to będzie tak zjechana tego, tej opony, że
Tam nie ma asfaltu, nie? Tylko tam jest taka wylewka.
wylewka, no.
Przed nami będzie siedemdziesiąt e, parę samochodów, osiemdziesiąt załóg, więc też e, jest tak, że ta wylewka będzie mocno nagumowana już, nie?
osiemdziesiąt za, tak. Lepiej tą nalepeczkę elegancko, elegancko.
A jest szybą wyszło.
Teraz szybą wyjdzie, tak, tak, ja sądzę, że to tak będzie, nie? <laughs> Tak, także tego. <laughs>
Chcecie pogadać? Otwórz okno.
Możemy sobie teraz...
Możecie, możecie porozmawiać.
Ale słuchaj, bardzo fajna Alcantara. Ale powiedz mi, czy to już ma jakieś znaczenie? Czy ta, ta płachta wasza?
Chodzi o to, że ja lubię luksus.
Luksus, tak. <laughs> Choć tutaj wygrałem. Aj, na ten shooter. Ale zobacz, ten shooter nie wygląda tak źle.
Dzięki.
Prawy trzy szeroko. sto pięćdziesiąt. Lewy trzy późny na szuter. I za szczytem lewy trzy otwiera.
Jedziemy. sto pięćdziesiąt. Prawy trzy szeroko. Bardzo długi zacisk. Lewy cztery z drogi z uwagą. Do prawy trzy. Do prawy cztery późny. Prawy cztery późny.
Ale pogoda nam się robi, co? Dwa stopnie. Wys... Nie, no nie czuć, no, ale jest milusio. Ile mamy jeszcze tutaj dojechać?
Czasu mamy cztery minuty.
Także jest odcinka, odcinka dojazdowego, od odcinka samego jest trzy kilometry, a <laughs> dojazdówki czterdzieści minut. No ale to taka jest charakterystyka tego rajdu, że trzeba odwlec to wszystko, bo duża, bo duża ilość załóg yy, zaraz by się tak skomasowały, byśmy stali tam po godzinie. O ósmej żeśmy zrobili zapoznanie tego Słomczyna. Powiem Ci, że wygląda to znośnie, natomiast jak zmarzłoby jeszcze mocniej w nocy, no to ten szuter nierozwalony byłby, tak mi się wydaje, wiesz.
No jakby przymroziło, to najlepiej jakby przymroziło, tak?
Lepiej dla tych, którzy będą jechali, wiesz, pierwsi.
Na końcu.
Na końcu to już będzie rozwalone, no to już.
Ja o trzeciej byłem w domu, także kurwa, nie jestem w super stanie.
Ja cię kręcę, to co ty żeś tam robił? Skodę żeście naprawiali?
No stary, no a myślisz, że pompę wody wymienić na samochodzie bez rozbierania pół auta to jest kurwa, minuta?
No wiem, wiem.
Okazało się, że gaśnica skończyła się pierwszego grudnia, więc jeszcze wykręcaliśmy gaśnicę z mojego samochodu do twojego.
O!
Czas poleciał tak, że nawet nie wiem, kiedy się zrobiła druga trzydzieści. No.
A powiedz mi, co było awarią tego, przy tych, tych, tego wycieku? Przetarł się wąż o kuwetę?
Nie, nic się nie wydarzyło, nie wiem, co się wydarzyło.
No jak to się nie wydarzyło? No, musi się wydarzyć coś.
No, nic się nie przetarło, no. Daliśmy dwa nowe cybanty, może cybant puścił, nie wiem, może przez, wiesz, kliknął, no nie wiem, nie mam pojęcia, no nie, nie jest to wytłumaczalne, tak samo jak zjeżdżający pas.
No, no to, to, to już jest w ogóle jakaś historia. A dzisiaj wstałem rano i tak... O kurwa. Po chuj robisz, Paweł? Jeszcze musisz pieniądze wydać. Ja rozumiem, dla tych, którzy mówią, pracę mają, to jest praca ich, ja rozumiem.
Moja żona mówi, że tobie jeszcze się chce w ogóle tam jechać, to cię podziwiam.
Że do ciebie, tak?
Tak.
Ja cię kręcę. Nie, no bo to, bo to powiem ci, że, że, że to jest takie już frustrujące.
Nie, no bym wszystko zrozumiał, żeby to było na, odp- na podróbach, dymanie się w dupę. Ciężko lepiej. I, i tak cię rucha, no.
I coś, zawsze coś musicie tam...
No.
Dobra, my jedziemy zapoznawać się z trasą, się nie martwić, nie mamy się czym martwić.
No dokładnie, no zrobiliśmy co w naszej mocy, a reszta już należy.
A ja też będę robił co w mojej mocy.
Służewiec. Powiem Ci, że to moja ulubiona próba jest na Służewcu.
No zobaczymy, czy po weekendzie też będzie.
Lubię tą próbę, bo jeździłem tutaj trochę i jest taka sentymentalna, bo kiedyś dawno, dawno, <laughs> dawno, dawno temu, w dwa tysiące trzynastym roku jeździłem tutaj, a w czternastym półoś urwałem na przejeździe w tą bramę. Startowaliśmy stąd, chyba był, o stąd było, tu i tutaj było, brzdęk urwałem półoś, no bo trzeba było delikatnie przejechać. Tu jest w lewo, powinniśmy skręcić.
Tu jest, tu, tu jedziemy.
Tak. Do prawy dwa w bramę z uwagą. Hala?
A to jest...
No zrobiliśmy już zapoznanie z Słomką. Teraz Służewiec. Na Służewcu, a jak nie odrobię tego, co straciłem przez te dwa dni, to już koniec. <laughs> Wszystkie te jego samochody. Nie chciałbym kupować po nim samochodu. Stoimy na, na tym, na tym szutrowym tym i on mówi sto pięćdziesiąt, przechodzę risem. Trochę odkleja. Ja mówię, przy tych chłopie, <laughs> ja lancerem się bałem, żeby...
Na treningach tydzień temu Civiciem U F O dieslem. Jak leci, zaraz zobaczysz filmik.
Jopa! A potem sprzedam Civic nieużywany. Widziałem, kolega mi wysyłał. To o w tych, tutaj jest taka akcja pod tytułem z tymi policjantami. Jeden policjant leżą, to jest straż, a, ale
To jest narysowane tylko. To jest taki mały wjazd pod straż.
to straż, tak, tak, ale potem jest po, po rondzie.
Tu jest katastrofa, bo są dwa garby podobno.
Ale nie, jest zwolnienie, jest zwolnienie.
No jest tam. Zwolnienie tak? Jest.
Są takie, o to jest, tu po, po starcie nie jest jak jeszcze pół biedy, przejedziesz go, a potem tu jest zwolnienie przed garbem, bo jakby to trzeba było iść wszystkim, to tak by było.
No. No zwolnienie przed garbem dobrze to zrobione jest.
Dobrze, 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 dobrze.
No.
Start osiemdziesiąt, lewy rondo. A tu będzie wygrodzenie, zobacz, będzie ciasno. Czyli będzie można zrobić beczkę.
Lewy czy ciasno?
Tak. Hamowanie. Lewy dwa nawet.
Hmm.
Ciasno i lewy pod górę.
Napisać lewy ślimak czy coś takiego?
Tak, lewy pod górę bardzo długi. To ja będę tak jechał, zobacz. Daleko jeszcze. O i tu hamuje. Ty nie wiadomo kiedy. Prawy nawrót.
Tylko raz, jeszcze raz i wtedy wyjeżdża.
Tak, oni jadą jeszcze raz, no.
Mhm. I lewy nawrót dwa razy. Tak?
I tu wracamy.
Tak. Prawy i lewy nawrót.
To jest tu? Tak.
Nie wiem, patrz, sugeruję się, bo opony tu leżą. I to jest...
Tak, jest, jest tutaj. Przed znakiem, hamuj na znaku. Mocne hamowanie. A, czekaj. Tu jakieś wygrodzenie jest.
Nie.
No jest.
No nie ma.
No jest.
No nie ma, no.
No stary, no jest, chodź zobaczysz.
No tu jest, ale w książce tego nie ma. W książce jest normalnie skręt i drogą.
No ale dobra, no ja, ja rozumiem, tylko chodzi o to, że, że to jest wygrodzenie, a tam jedziesz po syfie, kurwa, więc wiesz, albo to sprzątnął, albo to wiesz, albo to, no bo tutaj będzie milion kilometrów na godzinę i potem wiesz, ten...
Wiem, no ja widzę, że tylko... Dobra.
No dobra, no. Tam ja to, ja to jak wjeżdżałem, to liczyłem sobie do dwudziestu i wtedy już się, za, już się kończył ten ślimak pod górę. Ale Lancerem będę może miał, będę szybszy. <laughs> To więc do, w piętnastu, jak odliczę do piętnastu, to się skończy ten ślimak.
A to będziesz jechał i liczył?
<laughs> Tak, raz, dwa, trzy.
No, hardkorowy jest.
No i powrotny też z tymi dwoma podbiciami. Ja się tylko jednego obawiam, żeby się nie zaklinować tam pod górę, bo cały rajd odwołają. <laughs>
Te spowalniacze to pełną pytą, nie?
No myślę, że tak, bo one są i tak już zwolnione przez szykany.
Cześć.
Cześć, witam. Co? Szczytny cel, dobra, jedziemy.
Szczytny cel. Wiesz co, ja myślę, że będzie dobrze tutaj.
Okej, ale jak wymyłeś się pięknie.
Nie, to jest, słuchaj, to jest wypiaskowana felga, wymalowana, jest odnowiona w stu procentach.
Wypiaskowanie.
Jest zrobiona tak, jak powinno być.
Proszę bardzo. Ej, teraz na, teraz nabiera mocy.
Teraz nabiera mocy, dokładnie.
Dobra, idziemy badania, te dokumenty i w kontakcie, dziękuję. Chcę okazać prawo jazdy do tego, żeby już zakończyć tutaj całą procedurę odbiorową.
Oddali ci w końcu prawo.
Nie mieli wyboru. To jest, zobacz, to, to, to jest, to jest, to jest to? Nie, to jest bluza. O, no i o, no widzisz, no. To jest czerwona, taka eska. No, to weź ją przymierz. No i wiadomix, tak. Zakrywaj i zobaczymy, co się będzie działo. Sklep jest mega wypaśny, ponieważ ma też autoryzację poszczególnych marek i to jest, to się ceni, bo, bo taka bluza e, z napisem Porsche to nie jest tak, słuchajcie, że tak ciach pach i już można sobie kupić.
Raz jedziemy tu, a raz jedziemy tu.
Ale tu wracasz i tu. I jeszcze raz.
Mm, dobrze jest wszystko.
A to nie startujesz z tego?
Nie.
Tylko z tego startujesz, z zewnętrznego.
Tak.
Prawym cztery schamuj. Prawy cztery.
Wiesz, ja muszę z nim gadać, ja muszę z nim rozmawiać.
Gadać.
Weź do Jędrzeja numer.
Jędrzej nie wiem gdzie jest.
Eee, gdzie? Bo mi zależy na tym, jak jest przyczepnie, co się dzieje w hotelu, znaczy w hotelu, w galerii.
W hotelu.
Co się dzieje na, na hotelu, na galerii i potem co te, co te podbicia robią, nie? Aha, i ostatnia, i ostatnia prawa, jak masz tunel, w tunelu idziesz do prawej, postawili wygrodzenia tam i syf jest po zewnętrznym. To jest właśnie.
Sytuacja jest taka, żeby dojechać tutaj mamy jakieś piętnaście osiemnaście minut. Dojechać do miejsca. Tutaj jest start, znaczy tu jest rampa.
Mhm.
I teraz tak, są dwie drogi. Można jechać albo tu prosto i skręcić tu. Tutaj jest McDonald's na rogu, więc bardzo charakterystyczne.
Jest.
Tutaj będziemy jechać, tak jak... O.
Mhm.
Ale przed McDonaldem trzysta czterysta metrów jest Shell. I myślę, że bazę zrobimy na Shellu.
A ja, a skąd wiesz, że jest wolny, że ktoś tam tego nie wpadł na taki sam pomysł jak ty?
Nie wiem, słuchajcie, cały czas operujemy w tym kwadracie, tak?
Tak.
Tu jest start, dokładnie tutaj jest start, tu, tu gdzie jest ten dziewięćdziesiąt stopni.
No.
Więc tu jest bardzo dużo willowych uliczek. Nie potrzebujemy miejsca, my tylko potrzebujemy zmienić koła cztery minuty przed waszym odjazdem. Musicie się pojawić tu, osiemnasta dwadzieścia osiem.
Ty do to...
osiemnasta dwadzieścia zakładamy wam koła i jedźcie.
I jedźcie. Grzejecie felgi?
Tak.
Grzejecie felgi.
Tak.
No i jedziemy zestawem prawdopodobnie S zero jeden.
Tak.
No i one są na busie, więc jakby nie musimy jechać tam, rozstawiać, podłączać, grzać, bo już mamy grzane. To one
One się, one się cały czas grzeją.
Mamy grzane i one się będą grzały podczas jazdy jeszcze też.
Jeszcze podczas jazdy. No dobrze, no i mamy tam i zajeżdżamy, patrzymy, co się dzieje, grzejemy dalej do upadłego, czekamy, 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 czekamy. Go! Ja siedzę w środku i go!
Właśnie o to mi chodzi. O, tak.
Żeby kurwa szefunciu się kurwa... A, no, a dobra.
Myślałem, że coś nie... A co chciałeś?
Ale no dobra, daj Szefunciu, żeby się ubierał na podłodze, tam weź, weź, szefunciu, no.
A co, gdzie, gdzie ty chciałeś?
Taki szefuncio to skarb, to trzeba dbać, trzeba przepłacić, nadpłacić, zanieść do rajdówki, nagrzać rajdówkę. Ty powiedziałaś im? Ja im powiem zaraz, ja im powiem. Tylko te siedzenie, na którym szefunciu będzie siedział. Twoje chu... To i tak jest obsrane. Zimne te polary nasze. Ole piękny mój nowy kombinezon Stop Racing.
Ale zbijać trzeba już dosłownie chwilę przed, przed wjazdem na rampę. No. Bo z rampy od razu jedziecie już sto metrów i tam startuje, to tak?
Raczej tak. Te monitory to powinny być chyba w tą stronę.
Nie, no bo jak ty wyjedziesz i wysiądziesz z auta, to będziesz to miał na plecach.
Po co ja mam?
Dobra.
Ja nie mam czasu, ja chcę jechać.
No nie wiem. Park przedstartowy, ceremonia. I od ceremonii mamy sto metrów do parku, ale dwanaście minut od ceremonii do startu.
Tam.
dwanaście minut jeszcze.
O ja.
Tam wyregulujemy na pewno ciśnienia, nie?
Pamiętaj, że będziemy mieli start i beczka i ona nam dobrze też od razu do, wstaną, wstaną nam te opony.
Pomoże.
Tak, no.
Dobra, chodźcie, wszystko wiemy.
Felix i Adrian Mroszczyk, Mitsubishi Lancer.
Felix. Felix, ulubieniec młodzieży przez to, co robi na swoich kanałach w mediach społecznościowych.
Powiem ci, że jak patrzyłem na nasze przejazdy, to my to tak staliśmy w miejscu. Że jak Kajetan pojechał, teraz zobaczyłem sobie na live.
Ale ty widziałeś jego czas?
osiem przecinek jeden wklepał Marczykowi. osiem sekund na tym
Ale
Hmm?
odcinku.
stary, yy, na live widać wszystko, jak ciaśniutko, jak to wszystko bije. Podjechał tak ciasno, obrócił się, bach, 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 puf, i nie ma. Nie było. No mokry jest cały, no cały jest kombinezon mokry, ja tylko siedziałem w tym samochodzie. A, a, a on wygląda jak, jakby się zgrzał.
O kurwa, to się zgrzało ładnie. Hmm.
Ale zauważyłem jedną rzecz, że jak ja jadę, to po prostu chyba nie oddycham, albo oddycham tak <laughs> i, i po prostu tak się spinam. Dwa Słomczyny, dojazdówka, tankujemy, Służewiec, dwa Służewce
Dwa słomczyny.
Chodzi mi na tankowanie, na tankowanie dojedziecie po dwóch Słomczynach.
i dwa. Tak, no jedziemy, na sto procent.
No, więc tankujemy się i potem dwa Służewce i na Bemowo dojedziecie, tak?
Potem
Tak, no to jak nie będzie jakiegoś, wiesz, afery, że trzeba wrócić szybko, no to...
I tak będzie jechało za wami auto z paliwem, więc...
A, okej.
Wiesz, że nie mamy S S zero jeden na zapasie. Mamy nową.
No ale to jak mamy nową na zapas, no dobra, no ale to...
Ona pójdzie na, na karową w razie czego, no. Te S pójdą, no.
Czyli ubieram je dwa przynajmniej. Czy cztery ubrać. No na karową i tak z nowej trzeba.
No wiem. Ubrać cztery koła czy osiem koła?
Biorę cztery koła za osiem koła.
Dobra. Jedziemy.